Siemano, to piątek kropka p l i, i jest ze mną dzisiaj Czajka.
Siemanko.
I witam was w takim smutnym odcineczku ze Skyblocka, bo to będzie ostatni odcineczek, bo podsyłał nam jeden użytkownik yy, zadania. Dzięki, Czajka. Ale to były zadania do, do takiego Skyblocka, jakbyśmy nagrywali na przykład, yy, wiecie, nagrywali na swoim serwerze taką oryginalną mapkę, a to jest serwerowy, serwerowy Skyblock, więc nic już tutaj nie zrobimy. I no cóż, myślę, że to jest tyle na ten odcinek. No to jest koniec. Yy, naj, najprawdopodobniej, co ja mówię? Tak, na, na, po, na stówę to jest koniec serii. I wszystko sobie tu będziemy rozwalać i wszystko, i wszystko. Ale ale
Demolka!
demolka, tak. I myślę, że teraz już nie będzie, ale mnie cofa, serii z Minecrafta u mnie, na, a czy jako u mnie piątek kropka p l, tylko ja planuję zrobić serię z tego, z symulatora cysterny. Czajka?
To nie. A jestem, jestem.
No. I spoczko. O, w dupę, w dupę. Haha, hard parkour. Kurde, no mać.
Tak.
O, arbuzy. Ja chcę arbuzy, ja chcę arbuzy, ja chcę arbuzy. <laughs> Arbuz, dawaj. Mam. No i to demolka.
Ej, daj mi ten drewno.
Co? Nie mam drewna, mam sześć desek.
Drewno.
O, wpytaj.
Niszczę cię.
Aha, o. To jest ostatni odcinek i demolka i myślę, że już będziemy kończyć. No i to by było na tyle.
Czemu? Nie kończymy.
Kon-
Nie kończymy, bo to jest krótkie. Nie kończymy. Ty kończysz, ja nie kończę.
Ja będę skakał do wody.
No to jak się, jak skoczysz, to skoczysz. Jak skoczysz, to kończymy odcinek.
A czemu taki krótki ma być?
No bo jeszcze muszę gdzieś jechać o piętnastej.
No to do piętnastej to masz czas.
A już się szykują wszyscy. I przełażą przez mój pokój, więc wiesz. Zamykam lawę.
Tak, będziemy skakać. Nagrywaj mnie, ja skaczę. Znaczy jeszcze nie.
No, skoczysz.
Nagrywaj mnie, ja będę skakał.
No, widzę cię. Ale nie ma fajna niestety.
To już się wyżej nie da. Skaczemy. Nie.
Uhu. Dobra.
Pewnie wpadniesz.
Dobra. Wszystko już tu poniszczone jest. E...
Gdzie jest ten? Lawa.
Co? Zalepiłem, a co?
Gdzie jest lawa?
Zalepiłem.
Ty gnoju.
A co chciałeś zrobić? O, ja idę na domek, ja idę na domek. Z siekierą. Z siekierą, motyką, babą, gołą. Z Marianem Paździochem to pierdol.
Zniszczyłeś mi.
Dobra, co? Dobra, myślę, że są za duże cofki, żeby tutaj niszczyć ładnie. Więc to jeszcze zetniemy. No. Jest.
Nie.
Będziemy kończyć już? <laughs> Zginął, zginął. Kończymy? Ice. Is.
Yy, zaraz. Ej, Patryk.
A ty nagrywasz ze swojej perspektywy? Czajka?
Tak, tak. Nagrywam.
No, no to z dwóch perspektyw będzie, więc
Wpisz komendę is.
wiem, co się stanie. Tam jest dziura taka. Nic mi się nie
No wpisz za tą komendę.
pisałem. Jestem nad tobą, hello.
No, ja się tu zrespiłem i spadłem.
Muszę sobie zrobić tego.
Czego?
No więc to było chyba już na tyle. Będą inne serie. Tak, będą inne serie.
Gier.
Będzie też multi, ale chyba już na innym serwerze.
No, z Minecrafta też będzie.
Yy, muszę sobie zrobić drewniany kilo.
<laughs> A, nie masz kobla. Mam trzydzieści siedem.
Nie śmiej, rozwalmy skrzynki.
Sorry, że tak po odcinkach, ale...
Ile drewna? Tak więc komentujcie, subskrybujcie nasz kanał i zapraszam do oglądania innych serii. Siema, nara, cześć. Stańmy na kaktusach. Stań tam. Stań tam na kaktusie. Stań na kaktusie.
No, stanąłem.
Hej. Skurczybyk. Ale się, ale farcisz.
A, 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 ale też...
Farcisz, farcisz.
No więc, to by było na tyle i jak zwykle tradycyjnym, no może nie tradycyjnym, ale dwa odcinki tak koń-, kończyliśmy, więc, więc end też tak zakończymy. Więc komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie też nasze serie inne, na takie nowe, moją nową serię. Oglądajcie też Czajka Tracker z tymi wszystkimi rzeczami, skacze w dół. Ali Roma. Jeszcze się tylko najem.
A ja jestem w wodzie! Nie umarłem.
To bo ja się próbuję złapać to.
No więc.
Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pa, pa.
Siema.
Na razie i to by był koniec i na razie.
Dobra, koniec tej.